Moją pierwszą przenośną konsolą i prawdopodobnie pierwszą przenośną konsolą wielu z Was było to cudo. Gierkę elektroniczną, bo tak nazywałem Brick Game 9999 in 1 E999 Super Mouse. Brałem ze sobą wszędzie, a razem z nią wszędzie był ze mną Tetris. Stworzony w Związku Radzieckim przez Aleksieja Pażytnowa Tetris był i nadal jest grą ludu. Wszyscy grali w Tetrisa. Moja mama i moja babcia najpierw pluły na moje gry, na mojego Duma, na mojego szalonego królika, a potem wesoło zasiadały przed ekranem i naparzały w Tetrisa. Można by pomyśleć, że na każdej liście 100 najważniejszych gier albo najlepszych gier Tetris jest umieszczany kurtuazyjnie, no bo przecież jest stary, ale ważny, ale przyczynił się do sukcesu Game Boya i był mega popularny. I oczywiście tak jest. Ale oprócz tego jest świetny. Jest mnóstwo ważnych i kultowych gier, które omawiamy, które wspominamy i doceniamy, ale do grania się nie rwiemy. Tetris jest inny. To podręcznikowa gra casuala. Zrób linię, linia znika, masz punkty. Nie robisz linii, nic nie znika i przegrywasz. Dużo linii, dużo punktów. Nie są to chyba zbyt skomplikowane zasady. Dlaczego więc Tetris jest tak uwielbiany?
Easy to learn, hard to master.
Easy to learn, to master. Trudno osiągnąć maestrię.
Easy to learn, hard to master. Easy to learn, hard to master.
Easy to learn, to master.
Easy to learn.
Tetris to gra banalna, ale na każdym etapie naszej przygody z nią stajemy przed coraz to nowymi wyzwaniami, które najczęściej dotyczą nas samych. Jak już nauczymy się podstaw podstaw, to zaczynamy wyłapywać, jak usuwać kilka linii jednocześnie. Może nawet uda się nam zrobić Tetrisa, czyli usunąć 4 linie za jednym ciosem. Ale co to? Nagle klocki, albo jak chcemy być kijodupni, to tetraminos, zaczynają spadać coraz szybciej i coraz szybciej my musimy te nasze podstawy wdrażać. Ale przestajemy się wyrabiać i robi nam się tutaj bałagan, więc szybko musimy nauczyć się to wszystko sprzątać. I czasami to nie wystarcza i przegrywamy. Piotr Kupicha miał 100% racji, śpiewając o Tetrisie. W tej grze chodzi o to, żeby pokonać siebie. Pokonać siebie i udowodnić, że można lepiej. Ale zanim będziemy mogli to zrobić, to musimy wybrać odpowiednią dla nas wersję Tetrisa, a to wcale nie jest takie oczywiste. Mamy oczywiście klasyczki, wersję na NES-a, która ogrywana jest do dzisiaj, o czym później, wersję na Game Boya, czyli tę najbardziej klasyczną, no i oczywiście gierka elektroniczna. Jeśli najdzie nas ochota na retro nostalgię albo po prostu wycieczkę śladami historii, no to to są nasze opcje. Ale żeby po prostu poczpykać sobie w Tetrisa, wystarczy nam albo komputer, albo jakakolwiek konsola, bo Tetris wyszedł na wszystko. No, dajcie spokój, jeśli siedzicie teraz przed kompem, to możecie pograć w Tetrisa w ciągu kilku sekund przez przeglądarkę. I jest to nawet rozsądna opcja, jeżeli chcemy pograć sobie w szkole czy w pracy. Ale na kanale, do subskrybowania którego gorąco Was zachęcam, gramy w inne wersje Tetrisa.
Tetris Effect, najbardziej chyba popularna dzisiaj wersja Tetrisa, która bardzo mocno poszła w to, że Tetris jest relaksującą grą. Mamy motywy zen, medytacyjne ambienty i muzykę, która nie tylko uspokaja i pomaga się skoncentrować, ale naprawdę porusza. Grasz sobie w spokojny listopadowy wieczór. Pierwszy śnieg pruszy za oknem. Wszystko się dosłownie układa. Dosłownie, bo to Tetris. I nagle słyszysz
Yours forever. There is no end in sight for us, nothing could measure the kind of strength inside our hearts.
i czujesz, jak zaczynają ci się pocić oczy. Bardziej nawet niż podczas tej piosenki w Wiedźminie 3. Siedzisz w ten chłodny listopadowy wieczór, grasz w Tetrisa i nie chcesz nic zmienić, bo wszystko jest dobrze i mimo wszystkich trudności masz najlepsze życie na świecie. Plus jest to bardzo dobra gra. Jeśli masz zagrać w jedną, jedyną wersję Tetrisa, no to polecam tę. Jest to wersja, w którą na dzisiaj gram najwięcej, ale są też inne. Przez lata grania na Switchu moją ulubioną wersją Tetrisa było Puyo Puyo vs Tetris. To dlatego, że uwielbiam przebodźcowujące, głośne i kolorowe gry.
You like that? I like
Klocki fajnie klikają, a postacie krzyczą Tetris za każdym razem, gdy zrobisz Tetris. Ale najbardziej nostalgiczną wersją Tetrisa, taką, do której najczęściej wracam, jest Tetris DS. Nie dość, że sterowanie jest samo w sobie idealne w tej grze, to jeszcze na konsoli przenośnej tak fajnie wszystko klika. Jest to tym bardziej satysfakcjonujące. Dodatkowo na mnie działa ta magia Nintendo. Jak jest Nintendo, jak Goomba się tu kręci, to automatycznie jest lepiej. Plus w tego Tetrisa grałem absolutnie najdłużej, więc chyba jest to kwestia przyzwyczajenia, ale tak czy siak bardzo, bardzo polecam, jeśli macie DS-a. Jeśli jednak zwracaliście uwagę na gameplay, który sobie leci w tle, to musieliście to zauważyć. Mimo że uwielbiam Tetrisa, jest to jedna z moich ulubionych gier, wracam do niej regularnie przez całe swoje życie, to jestem strasznym casualem. Gram w Tetrisa tak jak Bosia przykazała i idzie mi to całkiem sprawnie, ale jeden komponent Tetrisa pozostaje dla mnie od lat niedostępny i jest to multiplayer. To jest niesamowite, jak bardzo Tetris się zmienia w momencie, kiedy staje się rywalizacyjny. Całe bajania o easy to learn, hard to master można wyrzucić do kosza. Jeśli chcesz sobie grać w Tetrisa, to sobie graj. Ale jeśli chcesz grać w Tetrisa dobrze, musisz się nauczyć dokładnie, jak wszystko się obraca, zapamiętać kolory, planować ruchy z wyprzedzeniem, bo po coś pokazują kolejkę. Musisz umieć robić kombosy i na środku, i po boku. Musisz umieć robić T-spiny, musisz wiedzieć, jak je sobie przygotować, musisz wiedzieć, co to w ogóle jest T-spin. A wszystko to przy zawrotnych prędkościach, gdzie ja czasami nie wyrabiam, jak gram w to normalnie. Postanowiłem sobie ostatnio trochę popróbować tych bardziej zaawansowanych tetrisowych technik I czuję, jak mi się mózg zaczął prasować. I te wszystkie rzeczy sprawiają, że Tetris nie tylko zyskuje jeszcze więcej dodatkowej głębi, ale staje się też dobrym do oglądania e-sportem. Tym bardziej, że jest też druga strona kompetytywnego Tetrisa, albo pierwsza, zależy z której strony na to spojrzeć, czyli Tetris na nesa. I tam nie ma miejsca na fancy szmency techniki, liczy się tylko prędkość i precyzja.
Until he gets it.
Boom, Tetris Refractal in the kill screen.
Oh, the misdrop, several misdrops.
Uh-oh.
And Fractal's gonna top out at 1.14. Sidnev is one game away from being your new world champion.
One away.
Widzicie, co oni tu robią? Żeby szybciej zmieniać kierunek tych klocków, stukają od spodu w pada, żeby szybciej rejestrować to, co wciskają, bo tak działał pad do nesa czy coś, i mają swoją technikę trzymania, a jeden typ ma nawet rękawiczkę. Efekt Tetrisa, czyli teoria o tym, że jak długo w niego grasz, to się uspokajasz i śnią ci się klocki po nocy, jest prawdziwa i potwierdzona. Ale są inne, moim zdaniem ważniejsze efekty Tetrisa, na które warto zwrócić uwagę. Wszyscy możemy podjąć się w nim różnych wyzwań. Moim wyzwaniem, którego przez lata się podejmowałem, było zrobienie perfekcyjnego Tetrisa, jak sam to nazwałem. Czyli przejście przez cały maraton, czyli usunięcie 150 linii przy pomocy samego pionowego klocka. I było to fajne wyzwanie, ale każdy dzięki Tetrisowi może uzyskać inne rzeczy. Spokój, relaks, wyzwanie, dobrą zabawę, adrenalinę z rywalizacji, no cokolwiek. Tetris jest dla mnie ważny, bo to jedna z niewielu gier, przy których nie mam kompletnie nic z tyłu głowy podczas grania. Najwyższa forma eskapizmu. I działa tak na mnie nie tylko wersja, która jest marketowana tym, że można się przy niej zrelaksować. Każda odsłona Tetrisa działa na mnie kojąco. A podlane jest to wszystko nostalgią, bo przecież Tetris był ze mną od zawsze. I dla mnie, jako dorosłego człowieka, który goni ten eskapizm i lubi się taplać w bezpiecznym bagienku nostalgii, jest to zbawienne. I to jest prawdziwy efekt Tetrisa. A to, że przy okazji przyśnią mi się klocki, to tylko dodatkowy atut. A wiecie, co jeszcze mi się śniło? Że nagrałem filmik o Raymanie. Zaraz! To nie był sen! Naprawdę to zrobiłem! Możecie go zobaczyć tutaj. Pa, pa!